Cześć kochani, witajcie w kolejnym moim odcinku, a właściwie w pierwszym po przerwie, bo postanowiłam wrócić do programu Wyszukane w sieci. Dostałam od Was dużo informacji, dlaczego tego programu nie nagrywam, więc uznałam, że właściwie warto, bo zawsze przedstawiam jakieś fajne marki. Stąd też dzisiaj pierwszy odcinek po przerwie z marką Ottaviano. No i właśnie na sobie mam dzisiaj sukienkę marki Ottaviano, którą możecie kupić w Arkadach Wrocławskich, tutaj we Wrocławiu, jak sama nazwa Arkady Wrocławskie wskazuje. Marka, z tego co się dowiedziałam od właścicielki marki, nazwa pochodzi od imienia jej synka, a dlatego z włoskiego, ponieważ będąc na wakacjach we Włoszech dowiedziała się, że to właśnie będzie syn i wszyscy tam mówili Ottaviano, Ottaviano, więc tak też zostało i marka Ottaviano. Sukienka jest taka bardzo fajna, rozkloszowana, w luźnym kroju, czyli w takim, który ja uwielbiam, bo zakrywają to, czego pokazywać nie potrzeba albo chcemy coś ukryć. Tył ma troszeczkę dłuższy, przód krótszy, fajne kieszenie, no taka spacerowa, właściwie miałam ją też na chrzcinach swojego synka, także w zależności od dodatków na różne okazje się przyda. Dzisiaj w końcu zrobiło się ciepło, postanowiliśmy trochę pospacerować i ta sukienka jest taka trochę elegancka, ale ja lubię czasami dobrze wyglądać nawet na spacerze z synkiem, więc się wylansowaliśmy, wystylizowaliśmy i poszliśmy w miasto. A przy okazji nagrywam właśnie odcinek. No i na sobie mam sukienkę Ottaviano, a do tego dobrałam właściwie tylko dwie rzeczy, no buty wiadomo potrzebne i wzięłam swoje zielone meliski z różowymi kokardkami. To są takie pastelowe kolory, które idealnie tutaj z tą szarością współgrają i trochę tę szarość tak rozweselają. I okulary, no bo w końcu świeci słońce, a ja bez okularów na słońce nie wychodzę. I właściwie tyle, nie brałam żadnej torebki ani nic, bo mam wózek i tam wszystko upcham, co potrzebuję, więc ręce wolne, możemy sobie spacerować. I idziemy to właśnie robić dalej, także ja się z Wami już żegnam, zapraszam na kolejne odcinki. Markę Ottaviano znajdziecie w Arkadach Wrocławskich, znajdziecie też na Facebooku, linki macie w opisach. Ja wyglądam tak, cieszę się słońcem i dalszym dniem, ciągiem dnia, tak? Jakoś tak. A z Wami się widzę w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa pa!